Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku wizyt w moim warsztacie pokażę, jak można ustawiać ręcznie napięcia na zasilaczu chińskim RIDEN oraz jak mają się one do miernika Meratronic opartego o lampy Nixie. Będziemy się posługiwać napięciami do maksymalnie 4 V, ponieważ takie napięcia najczęściej używane są w elektronice i w mikroelektronice. Do wyższych napięć użyję już standardowego multimetru. Włączamy zasilacz. Zasilacz ma to do siebie, że włącza się od razu na zadane wcześniej napięcie. U mnie to było 27 V, więc tak zareagował miernik, wyświetlając maksymalną swoją wartość. Jak widzimy, miernik mam mniej więcej wykalibrowany, choć powinienem nad tym troszeczkę bardziej popracować, oraz nastawy zasilacza również mam wprowadzone jako 0000 i również pobór mocy, czy moc na urządzeniu, czyli w tym momencie odbiorniku, bo jest to też odbiornik, jest 0 W. Ustawię więc przykładowe napięcie. Jednym z podstawowych napięć komputerowych jest napięcie 3,3 V, służące do zasilania logiki. Zanim jednak to zrobię, muszę użyć przycisku V-set, czyli ustawienie napięcia, i za pomocą pokrętła enkodera albo za pomocą klawiatury i przycisku Enter ustawić żądane napięcie. Następnie ustawiam maksymalny prąd dla mojego obwodu. Ponieważ zasilacz nie oferuje więcej niż około 6,3 A, umówmy się, że będzie to dla naszych potrzeb maksymalnie 5 A, ustawię sobie dla przykładu 1,5 A. Kolejną rzeczą, którą muszę ustawić w moim ustroju pomiarowym, jest ustawienie przeciążenia napięciowego i przeciążenia prądowego, a zatem robię to za pomocą kombinacji przycisku Shift oraz odpowiednio V-set i I-set. Oczywiście są one opisane jako OCP i OVP i wiadomo, o co chodzi, więc nie będziemy się nad tym rozkliwiać. Ustawiamy. Powiedzmy, że dla 3,6 V ustawię sobie maksymalne przeciążenie napięciowe 3,6 A dla przeciążenia prądowego tutaj mam 1,5 A, więc ja ustawię sobie na przykład niech będzie 1,8 ampera. Oczywiście są to bardzo przykładowe nastawy, natomiast chcę pokazać ogólną ideę i zasady działania. Po wybraniu wszystkich nastawów przyciskiem on-off znajdującym się pod encoderem następuje wyzwolenie tego napięcia na końcówkach zasilacza i jak widzimy, zarówno na wyświetlaczu zasilacza, jak i na moim wyświetlaczu Meratronic Nixie V628 ukazał się wynik. Na wyświetlaczu Nixie ten wynik jest troszeczkę dokładniejszy, <clears throat> przeto że mam więcej cyferek, więcej pól pomiarowych, natomiast oczywiście można to czytać tak i tak, czyli można to czytać zarówno na tym wyświetlaczu, jak i na jakimkolwiek innym, bardziej dokładnym. Wyłączę. Spróbujmy ustawić inne napięcie. Nie będziemy się tym długo zajmować, ale ustawmy typowe napięcie dla na przykład pamięci komputerowych 1,8 V. Jako prąd ustawmy, niech ona sobie tam pobiera maksymalnie pół ampera. No i ustawmy sobie 2 V jako przeciążenie napięciowe, granicę przeciążenia napięciowego i ustawmy sobie na przykład 0,7 ampera jako maksymalne ustawienie przeciążenia prądowego. Zobaczmy. No jak widać, wszystko działa, wszystko jest w porządku, nie ma problemu. Kolejną sprawą, którą chcę przedstawić, jest sposób zapamiętywania nastawów zasilacza, żeby za każdym razem nie klepać tak po tej klawiaturze <clears throat> i w jaki sposób uzyskiwać potem te odczyty. Zobaczcie, że jeżeli nacisnę sobie klawisz Shift, ja sobie wcześniej tutaj pewne wartości zapamiętałem, to w tym momencie zasilacz, oprogramowanie zasilacza prosi mnie o to, aby zatwierdzić wcześniej nastawione nastawy napięć i prądów. I proszę zobaczyć, że od razu mam taki wynik. Ja pokażę teraz na przykładzie kolejnego nastawu, jak takie coś wykonać. Wyłączmy sobie zasilacz i wykonajmy sobie rzecz następującą. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, jest ustalenie prądu napięcia oraz przeciążenia prądowego i napięciowego. Ustawmy więc to. Ja dla przykładu ustawię, niech będzie powiedzmy 2 V.
A maksymalny prąd niech zostanie jako 2,5 ampera. Albo nie. Niech maksymalny prąd będzie po prostu 2 ampery na równo. Następnie ustawię sobie przeciążenie napięciowe. Powiedzmy, że niech to będzie nasze 2,5 V oraz przeciążenie prądowe, które będzie wynosiło powiedzmy 2,1 ampera. Po takim zabiegu należy nacisnąć przycisk MEM. Następuje uruchomienie, zapamiętywanie do pamięci i nacisnąć przycisk, pod którą to cyfrą u góry chcemy zapamiętać nasz nastaw. Powiedzmy, że ja chcę to zrobić pod M8. Naciskam i zasilacz prosi mnie o potwierdzenie, czy przechować aktualne nastawy w pamięci podręcznej zasilacza. Zatwierdzam to przyciskiem Enter. I teraz, jeżeli wszystko poszło mi sprawnie i dobrze, <clears throat> to powinienem, tak jak poprzednio, również i w tym wypadku otrzymać moje nastawy. I tak się dzieje w rzeczywistości. O, przepraszam, przywołał mi tutaj M1, a nie M8, a ja chciałem M8. Tak, to jest M8. No i mamy nasze 2 V. Tak więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o nastawianie i zapamiętywanie nastaw zasilacza. Co do pozostałych interfejsów, czyli interfejsu USB, czy też interfejsu Bluetooth, o tym w następnym odcinku. To wszystko. Dziękuję za uwagę i dziękuję za oglądanie. Do widzenia. I niejako jako postscriptum do tego wideo pozostałe napięcia komputerowe, ale mierzone już z zastosowaniem multimetru. Kolejnym takim napięciem jest oczywiście napięcie 5 V i ja takie napięcie mam już zapamiętane w nastawach, a więc naciskam sobie przycisk Shift, klawisz, pod którym zapamiętałem sobie to napięcie. Oprogramowanie pyta mnie, czy chcę ustawić to napięcie jako wyjściowe, a więc ustawiam. No i oczywiście automatycznie mam wynik. Proszę zwrócić uwagę, że <clears throat> te multimetry taniego sortu, takie jak ja tutaj używam, one nie są zbyt dokładne. Zobaczcie, że różnica wynosi aż 0,1 V, I wcale nie jest to wesoło, dlatego że przy układach elektronicznych, przy układach pamięciowych, przy układach mikroprocesorowych, to takie coś może po prostu współcześnie zabić nam układ. Chociaż nie jestem mikroelektronikiem i nie będę się dalej na ten temat wypowiadał, niech sobie już o tym rozmawiają fachowcy w swoim gronie. W każdym bądź razie dla potrzeb mini laboratorium taka dokładność jest wystarczająca. Napięcie drugie to napięcie 12 V. Nie pamiętam, czy mam je zapamiętane, ale bodajże mam je pod czwórką. Istotnie tak jest. Potwierdzam. No i proszę zobaczyć, że dla 12 A ta różnica w moim multimetrze wynosi już 27, a wręcz 3 setne. Gdybym podłączył inny multimetr, który mam, MY38, pewnie ta różnica byłaby jeszcze inna. Ale tak jak mówię, nie są to zbyt dokładne sprzęty, nie są to zbyt dokładne pomiary. Mam proste mierniki, nie dysponuję miernikiem Fluke, ani Tektronix, ani żadnym innym zaawansowanym, więc proszę mnie tutaj o to nie wieszać na najbliższej gałęzi. Mam tak jak mam i tyle mogę pokazać. A więc po pierwsze, zapoznaliśmy się dzisiaj z tym, jak ustawiać ten zasilacz, a po trzecie omówiłem trzy podstawowe napięcia stosowane w technice komputerowej i takie, które mogą nam się w tym zasilaczu przydać. Aha, jeszcze jedno. Wiedziony radą któregoś z komentujących przestawiłem sobie wyjście mojej wewnętrznej przetwornicy na 65 V. Jak widzimy, też nie jest to zbyt dokładnie, ponieważ starałem się mierzyć bardzo dokładnie, ustawić tam 65. W tej chwili mam tutaj około dwóch setnych, powiedzmy jednej setnej różnicy. Nie jest to dużo, no ale przestawiłem dla świętego spokoju i żeby, jak to mówią, wilk był syty i owca cała. Także z mojej strony to wszystko. Dziękuję za uwagę jeszcze raz, pozdrawiam i do usłyszenia.